Cześć, tutaj Dochi. W dzisiejszym filmie będę oceniać wasze musically, więc jeżeli nie widzieliście poprzednich filmików, to koniecznie klikajcie pod spodem w opisie w link, tam będzie właśnie link do playlisty z moimi wszystkimi filmami, w których oceniam właśnie wasze musically. Jeżeli chcecie się pojawić na właśnie moim odcinku, to musicie dodawać musically z tym hashtagiem i wtedy jest jakieś prawdopodobieństwo, że się znajdziecie na odcinku, także serdecznie Was zapraszam, abyście tak robili. I tutaj macie moje wszystkie social media, więc możecie tam sobie wbić i mnie zaobserwować na nich oraz link do grupy na Facebooku pod filmem, także serdecznie zapraszam do oglądania.
I like me better when, I like me better when.
Śliczne musically, fajnie, że właśnie spędzasz czas aktywnie, bo widzę pod spodem, że tam na rowerze chyba jesteś czy coś. Masz ładny uśmiech, także daję ocenkę 8 na 10. Dużo osób pisze, że ja oceniam dość niesprawiedliwie, ponieważ nie oceniam szczerze, tylko po prostu naciągam te oceny. Kochani, jakbym chciała, to bym naprawdę mogła dawać 1 na 10, ale po co, skoro mi się podobają wasze musically? A jeżeli chcecie parodię, żebym zrobiła tego, jak ja oceniam musically, tylko właśnie zrobić parodię, czyli na odwrót, jak hejtuję i tak dalej, to piszcie koniecznie na dole, bo z chęcią zrobię taki filmik.
Take me home. Round in circles, here we go, with the highest highs and the lowest lows. But no one shakes me like you do. My best mistake was you.
Prawie mi telefon spadł. <laughs> Naprawdę fajne musically, daję ocenkę 8 na 10.
I just need to get it off my chest, yeah, more than you know, yeah, more than you know. You should know that, baby, you're the best, yeah, more than you know, yeah, more than you know.
Wesołe musically i właśnie o to chodzi, żeby dawać tą swoją energię na tym musically, miałaś pomysł, jak tam tymi rękami ruszać, także oceniam 9 na 10.
She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. I met her on Grafton Street, right outside of the bar. She shared a cigarette with me while her brother played the guitar. She asked me, what does it mean? The Gaelic ink on your arm said it was one of my friend's songs. Do you
Masz takie ładne, długie włosy, zazdroszczę Ci, zazdroszczę każdemu, kto ma długie włosy, bo ja mam. Chyba mówię to już trzeci z rzędu raz na filmiku, ale to jest nieważne. Daję ocenkę 8 na 10.
I'm jealous, I'm overzealous. When I'm down, I get real down. When I'm high, I don't come down. I get angry, baby, believe me. I can love you just like that, and I can leave you just as fast.
Ładną masz grafikę tego musicali, jest taka dość wyrazista i widać Ciebie dokładnie. Te ruchy są takie wręcz idealne pod tekst, także oceniam 10 na 10.
Listen to my heart beat, beat, beat. Saying, do you love me, me, me?
But I'm lying here alone, so I put you in a song beside my heart. Beat, beat, beat.
Mam wrażenie, że Ci spóźnia obraz, albo po prostu tak mi się tylko wydaje. Masz bardzo ładne oczy, naprawdę i no, także oceniam 7 na 10.
No, we're not promised tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye.
Wow, ale ty dobrze tańczysz to szufelka dance, naprawdę ja nie umiem tego tańczyć. Tyle razy już mnie prosiliście, nagraj to musical, jak tańczysz szufelka dance i tak dalej, tylko że jest problem. Ja po prostu nie umiem tańczyć. Twoje oceniam 9 na 10, jest naprawdę świetne.
And there goes the alarm ringing in my head. Like somebody said, don't you trust him? No. Texting from his ex, what did you expect? Now you're lying here, no way.
Jedyne, co mi tutaj brakuje w tym musicali, to chyba takiej ekspresji, nie wiem jak to nazwać, że po prostu, żeby te ruchy były bardziej takie, wiesz, więcej, żeby ich po prostu było, to wtedy musicali byłoby dużo, dużo ciekawsze, ale i tak nie jest źle, także oceniam 7 na 10. Dobry <laughs> wyskok. Ja już tyle razy próbowałam nagrać to musicali i nigdy nie wiem, kiedy mam zacząć skakać. I najlepsze jest to, że raz tak zrobiłam, to się wywaliłam. I mnie potem tyłek bolał, bo spadłam na tyłek. <laughs> Bardzo fajne, oceniam 8 na 10. Mam baterię na wyczerpaniu, więc jak najszybciej muszę skończyć, także dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Jeżeli chcecie się pojawić w kolejnym filmiku, gdzie oceniam Wasze musicali, to wbijajcie tutaj na ten hashtag. Po prostu musicie go dodać w momencie, kiedy opublikujecie swoje musicali, czy po prostu piszecie, co tam chcecie w opisie, no i dajecie hashtag Dochi. No to wtedy jest prawdopodobieństwo, że będziecie na moim filmiku. Jeżeli Wam się ten film spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki. W komentarzu piszcie, jak Wam minął pierwszy tydzień szkoły. Ja powiem szczerze, że mi bardzo fajnie i mam nadzieję, że będzie tak przez całe 3 lata. <laughs> Oraz piszcie, jakie byście chcieli zobaczyć filmy na moim kanale. Zostawiajcie subskrypcję razem z dzwoneczkiem. No i wbijajcie na moje social media. Tutaj macie koniecznie, więc dodawajcie mnie na wszystkich. W opisie macie link do grupy na Facebooku Delfinki Dochi. No i zapraszam Was. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!